Stylistka paznokci kontra paznokciowe TikToki. Zaczynamy. Muszelka uwielbiam, lubię bardzo. Ładnie to jest zrobione, bo to jest teraz zrobione takim bardzo gęstym, przezroczystym albo żelem, albo topem, bo topy też takie są gęste. Mało kto ma taki gęsty top, ale no widzicie, takich zdobień mega przydatne. Widzicie, jaki gęsty, idzie takie fajne krople zrobić. Wytrzeć pyłek i ten. Ale on chyba miał lepką warstwę, bo to wtarte nie było takie gładkie, tylko było takie jak masa perłowa. Ale ten pędzel pod kątem prostym. Ona go nie przygotowała w ogóle, on jest sztywny ten pędzelek, on w ogóle nie, to nie jest tak, że tam powiedzmy 1/3 czy połowa włosia pracuje, tam całe od skówki włosie tu pracuje, nie? Gołym palcem. Wiecie, no, palce mają różne, w opuszkach są jakieś wydzieliny i to wszystko wcieramy w klientki paznokcie. Paznokcie nie najgorsze. Trochę mam zastrzeżenia co do higieny wykonania. Chyba mnie po prostu oznaczyliście, żebym sobie, no nie wiem, może to odtworzyła jako inspiracja, bo nie wiem, nie wiem.
Bożenka to jakbym mogła, to taki delikatny bardzo, taki jaśniusieńki, taki nudziak. Bożenka, taki delikatny.
Madzia, spójrz na paluszki.
<laughs>
To co, pasuje? Malujemy?
Tak, ładny jest, ładny.
Bardzo się cieszę.
Fajnie, dziękuję.
Okej, to taki halloweenowy jeszcze. Kurde, dawno TikToku nie nagrywałam, przez to mam trochę zaległości. Halloweenowy TikTok. Ja muszę zobaczyć to tutaj. Ale fajne! Ja wiem, co to jest. Ej, czekajcie. Też, proszę Państwa, mam takie creepy paluszki, więc no jak nic, halloweenowe. Już same w sobie, już nic z nimi nie trzeba robić. I już jest halloweenowe. No nie, no dobra, tutaj jakąś kość dobudować, tu powiązać sznurkami. Bardzo fajny TikTok. <laughs> Ale fajny, książka z kolorami. I wiecie, co jest najlepsze? Wcale tych kolorów wszystkich nie trzeba mieć. Bo to potem sobie można według tych kolorów namieszać. Ale to pięknie wygląda i mało miejsca zajmuje, nie? Super. Jest minus takiego rozwiązania, bo tak nie przyłożysz, tak jak na paznokciach są namalowane. O, na przykład jak, o, tutaj. Na przykład tu masz, prawda? Paznokcie gotowe. No to sobie zawsze możesz wziąć ten kolor i przyłożyć, czy mi to pasuje, czy mi to nie pasuje. A tam to masz tylko takie w sumie kulki. Też można przyłożyć do skóry. Nie mówię, że nie, ale przy paznokciu tak troszeczkę lepiej jest widoczne. Fajnie, czyste, super to wygląda. Ale teraz jak to zrobić? Takie po prostu kulki kupujesz przezroczyste, plastikowe.
Bardzo fajny pomysł. A, okej, nakleiła sobie kartkę, żeby to równo fajnie było, nie? No bo to było całe, całe przezroczyste. I jakby to tak poprzyklejać od razu, bez tej kartki, bez linii, no to by było, no niezbyt to fajnie by to wyglądało. A, i według tych krateczek idzie super pomysł. Mega fajny tip. Pędzę to wszystko, żeby to tak w miarę przyzwoicie wyszło. Bardzo propsuję ten tutorial. A pyłki też sobie powcierała. No tylko wiadomo, że tutaj te pyłki są na przezroczystym, więc te pyłki będą na każdym kolorze później inaczej troszeczkę wyglądać. No widzicie, teraz dała podkładowe kolory, więc widać po prostu, że no na każdym z tych kolorów będzie troszeczkę to inaczej wyglądało. Mega. I tak nieskończoność kolorów można zrobić. Super. Jest to czasochłonne, ale wydaje mi się, że pracując w salonie warto poświęcić ten czas, żeby później klientka wiedziała dokładnie, co otrzyma. Bo na przykład podoba jej się jakiś pyłek, ale ona nie wie, na jakim kolorze sobie ten pyłek zrobić ma. Więc tutaj na przykład na takich podstawowych kolorach ten pyłek wtarty i w takich kółeczkach. Bardzo fajny pomysł. Mega mi się podoba. Propsuję, Edyta propsuje. Gender reveal incoming. <laughs> A, no tak, no bo chodzi o to w tym, żeby z zaskoczenia, co to będzie za płeć, tak, dziecka pokazać. I tutaj po pierwszym kadrze węszę, że to będzie jakiś termiczny kolor. Może to być jakiś termiczny kolor, że dopiero jak wsadzi do ciepłej wody, nie, to się zmieni kolor. To by było czad. Dobra, patrzę. O, jeszcze lepiej, jeszcze lepiej. No dobra, to już jest wiadome, że różowe i że dziewczynka. Jak ona to zakryje? Aha, i tylko tą nóżkę, tą stópkę pokrywa topem, żeby się błyszczała. No dobra, ale jak ona wetrze ten pyłek, to to zakryje. Dobra. A, zwykły, zwykły, dobra, zwykły regular top, czyli pewnie taki zwykły, tradycyjny, takie tradycyjne lakiery mamy, które nam zejdą w acetonie, to tu też taki jest to zatopowany, żeby za wcześnie nie zdradzić, za wcześnie. Mega, ale czad! Ale widzicie, stylistka paznokci może nam wam nawet takie cudo wyczarować. Mega fajny TikTok, bardzo mi się podobał.
To jest po prostu masakra. Jak możecie wypuszczać klientkę z takimi paznokciami? Ta kobieta odezwała się do mnie, żebym uratowała jej paznokcie z patologicznym.
No masakra, tam wszystko pływało pod spodem. Jezus, i tak samo wypuszczana klientka jest.
Zaczęłam od ściągnięcia tego czegoś. Niedotwardzony produkt zapychał mi
Niedotwardzony produkt, ale zobaczcie, jak on oblepił cały frez i to już frezowanie chyba bez sensu jest w tym momencie. Lepiej po prostu wziąć opaskę ścierną i wymieniać te opaski ścierne, bo frez moment jest ulepiony.
do takiego stopnia, że podczas ściągania koloru frezem musiałam przemywać paznokcie cleanerem, ponieważ lał się nieutwardzony lakier.
No.
Wysłała mi zdjęcia swoich dłoni z ową stylizacją i jak została potraktowana przez inny salon.
Uprzedzam, że ten film nie będzie
To taka typowa historia, co chciałam, co dostałam. To ta klientka by się tam nadawała, nie? Tak. Jeżeli chodzi o serię, co chciałam, co dostałam, dzień jak co dzień.
należał do najkrótszych, dlatego że pokażę Wam każdy krok, jaki wykonywałyśmy, aby uratować ten patologiczny stan. Wróćmy zatem do pierwszego kroku. Na początku pokazałam Wam, jak ściągnęłam tą masę. Teraz widzicie, jak obrabiam skórki. Najpierw zaczęłam od stożka, a później taką cieńszą igłą diamentową dopracowywałam sobie te paznokcie, te skóreczki i musiałam uważać, dlatego że ta stylizacja miała 4 dni, co wiąże się z tym, że te skórki są już wrażliwe i musiałam uważać, żeby ich nie skaleczyć, chociaż ciężko tu powiedzieć o skaleczeniu ich, ponieważ one już przyszły do mnie skaleczone,
To, że stylizacja miała 4 dni, to nie jest powód, że skórki są wrażliwe, tylko to, że one wcześniej zostały źle po prostu zrobione i tam widzieliśmy też strupy. Więc zostały źle potraktowane, więc trzeba na nie uważać.
ale po prostu musiałam uważać, żeby nie lała się krew. Przedłużyłyśmy sobie pazy na kształt migdał. Teraz widzicie etap podkładania formy.
Bardzo dobrze, że formy.
Idealnie do płytki paznokcia. Formę musiałam podciąć. Jak widzicie tutaj równiutko sklejam szablon.
Będzie taki coś pomiędzy klasycznym a współczesnym.
Patrzę z każdej strony, aby było prosto, żeby forma mi nie leciała w lewo, w prawo. Proszę bardzo, odwracam rękę mojej klientki, żeby tym razem paznokcie, z którymi wyjdzie, będą robiły na niej takie, wiecie, wrażenie.
Lubię te fioletowe od Indigo szablony, bardzo fajne są.
I teraz zabieramy się za szkielet. Szkielet sobie akurat robiłam, słuchajcie, z żelu Take Your Time z Indigo. To jest taki gęsty żel przezroczysty.
No spoko, na razie wszystko umyte, nie? No wiadomo, to
Bardzo go lubię. Jest twardy.
nie, Edyta nie ma zastrzeżeń.
Teraz sobie ściągamy formę. Pamiętamy oczywiście, żeby robić to delikatnie, ponieważ pod złym kątem zdjęta forma może uszkodzić nam cały szkielet.
Taki, dobra, bo było powiedziane, że będzie migdał, tak? To przypominam, że będzie migdał, a owal raczej.
No i wtedy, słuchajcie, jest problem, bo musimy zacząć wszystko od nowa.
Z takich krótkich migdał nie wyjdzie.
Jak już mamy ściągniętą formę, zabieramy się za budowę.
Może się dziewczyna przejęzyczyła.
Tutaj użyłam sobie żel z linii Self Leveling, kolor Natural. Utwardzamy, słuchajcie, zaciskamy,
Tu już jest za bardzo nachodzone tą zaciskarką na paznokieć, w sensie tam, gdzie jest łożysko. Jak zaciskacie, to tylko wolny brzeg. Nie miażdżcie sobie łożyska, a właściwie paznokcia na łożysku. No mięska nie zmienisz kształtu. Wolnego brzegu możesz zmienić kształt. Za moc.
zaciskamy, tworzymy ładny tunel, utwardzamy, następnie zabieramy się za opracowywanie paznokci pilnikiem.
No i spoko.
Piłujemy na kształt właśnie takiego owal, migdał.
Ponieważ nie robiłyśmy tutaj jakichś mega długich paznokci, więc też nie mogliśmy sobie pozwolić na takie mega, wiecie, ścięte migdały, więc ten kształt jest taki pomiędzy.
No dobra, poprawiła się owal migdał, no. No, taki owalomigdał powiedzmy wyjdzie. No, dokładnie. No, spoko. No i się poprawiła sama dziewczyna.
Odwracam sobie rękę klientki, żeby z mojej i z jej perspektywy paznokcie były proste.
Bardzo dobrze.
Jest to mega ważne. Oglądam sobie paznokcie z każdej strony. No i tu już, słuchajcie, zaczynamy sobie zdobić te nasze pazy, żeby nie były takie proste. Szczerze powiedziawszy, nie ustalałyśmy, co my sobie tam będziemy robić, więc to była totalna improwizacja, a ponieważ teraz modna jest pantera, to stwierdziłam, że połączymy sobie trochę pantery, trochę biżu, jakieś błyskotki, słuchajcie, i wszystko wykańczałam bulionem albo kawiorem, jak zwał, tak zwał.
Panterka? Jeżeli chodzi o mnie, to cały rok jest modna panterka. I każdego roku. I wyobrażacie sobie, klientka jak wyjdzie z tego salonu, jaka będzie uszczęśliwiona. Czy wy nie chcecie jako stylistki paznokci tak uszczęśliwiać kobiety, jak tutaj long nails? Czy wy chcecie po prostu innych unieszczęśliwiać i fundować im traumy? Starczy się szkolić.
W każdym bądź razie klientka powiedziała mi na koniec, że takich paznokci pięknych to ona jeszcze nie miała, więc moje serce bardzo, bardzo <laughs> urosło. No i tu macie efekt finalny.
Bardzo ładne.
Dajcie znać, jak Wam się podoba ta przemiana, bo my jesteśmy zadowolone.
Tylko oliwkę mogła sobie dać jeszcze tam, wiecie, bo sucha skórka tam jest widoczna. Wiadomo, jak to po stylizacji, nie? Tu nie było nic do poprawiania za bardzo. Tu trzeba było to wszystko zdejmować i robić na nowo. No masakra przed i po. No to bez porównania w ogóle. Niektórzy tutaj twierdzą, że sobie klientka sama tak zrobiła paznokcie, ale wierzcie mi, w salonach też takie buble bywają wypuszczane z salonów. O tak.